C B Ś P i Straż Graniczna zlikwidowały fabrykę nielegalnych papierosów. Funkcjonariusze C B Ś P wspólnie z mundurowymi z Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Łodzi przeprowadzili skoordynowane działania w trzech lokalizacjach, likwidując rozbudowaną linię produkcyjną nielegalnych papierosów i zatrzymując piętnaście osób zaangażowanych w proceder. W trakcie działań ujawniono kompletną linię produkcyjną służącą do wytwarzania papierosów, suszarnie oraz magazyny, w których znajdowało się ponad dwanaście milionów sztuk papierosów opatrzonych znakami znanej marki tytoniowej. Służby zabezpieczyły również ponad dwadzieścia pięć ton suszu oraz tytoniu, a także liczne półprodukty wykorzystywane do dalszej produkcji. Wartość przejętego towaru akcyzowego oszacowano na ponad dwadzieścia osiem milionów złotych. Gdyby nielegalne wyroby trafiły na rynek, Skarb Państwa poniósłby straty przekraczające pięćdziesiąt trzy miliony złotych z tytułu uszczupleń podatkowych. Mundurowi zatrzymali łącznie piętnaście osób, w tym dziewięciu obywateli Armenii, zaangażowanych w proceder. Do zatrzymań doszło między innymi w halach wykorzystywanych oficjalnie jako sortownie owoców. Prokurator z Prokuratury Okręgowej w Łodzi przedstawił zatrzymanym osobom zarzuty dotyczące udziału w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się przestępstwami skarbowymi. Na wniosek prokuratora Sąd Rejonowy w Łodzi wobec czternastu osób zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Sprawa ma charakter rozwojowy, a funkcjonariusze nie wykluczają dalszych zatrzymań.